Siemaneczko, jak już widzicie po tytule tego filmu, dziękuję za 50 tysięcy <laughs> wyświetleń.
No. Nie wiem, jak to złapać. O tak.
Tu macie zera, tu macie zera, nie?
No.
Są zera. I tu mamy piąteczkę.
Tak.
Zostańcie do końca, bo będziemy pękać te balony.
Będziemy pękać te balony. A przynajmniej jeden, bo nie chcę się sprzątać.
Wszystkie.
Nie.
Wszystkie.
No dobrze.
Nie wiem, co powiedzieć, bo 50 tysięcy wyświetleń na całym kanale to jest, no jak dla mnie to na razie dużo. Też widzę, jak piszecie do mnie na TikToku, wczoraj dostałam komentarz, że ktoś mnie ogląda na YouTubie i jestem jego idolką i to było przesłodkie, ale to był drugi taki komentarz, bo jeszcze gdzieś mi ktoś napisał pewnie pod komentarzem na YouTubie, że jest moją fanką. Także bardzo mnie to cieszy. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Ale mamy też przygotowane tutaj różne słodkości.
Mamy dużo...
Mamy żelki, mamy takie dwa jaja.
Dobra, pokaż.
Jedno jest LOL, a drugie jest Patrol i je otworzymy.
No.
Mamy do spróbowania moje dwa ulubione napoje, czyli mango Arizona, bo ja kocham mango i ten chupa chups, który wam polecałam. A Łukasz ma do spróbowania, bo ja tego nie lubię,
<laughs>
chupa chupsa truskawkowego i Arizonę arbuzową.
I Arizonę arbuzową.
To akurat lubię, ale mniej. Mamy chipsiory, dwa różne smaki.
Chipsy. No i to w sumie wszystko. Mamy balony. Będziemy je od jajów.
Tak, będziemy je pękać. Od jajów zacznijmy.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
Chciałam otworzyć.
Ups. <laughs> Nie jesteś jedyna. Dobrze, otwieramy niebieskie jajo i mamy takiego psa. Nie wiem, kto to, nie oglądałem bajki, jak ktoś...
To jest ten policyjny, tylko że w swoim stroju takim, wiesz.
Tak? Fokiem jest.
A ja mam gumkę do mazania z taką lalką. Dobra, bo za słodko, pić.
<laughs>
To, od tego zaczynamy, od chupa chupsa.
Cheers.
Ale chupa chupsa, żeby było widać.
Okej. Jest widać chupa chupsa.
Ale dobre.
To smakuje jak rosół z truskawkami. <laughs> Rosół, Boże.
<laughs> Rosół z truskawkami.
Makaron. Makaron z truskawkami. <laughs>
Nowy mem na kanale, rosół z truskawkami. Czas na żelki. A potem, żeby nie było za słodko, to chipsiory.
Otworzę. Do otworzenia.
I śliczne są te żelki.
Żelki. Ja widziałem tam rybę, ja ją chcę.
W życiu ich nie zjemy całych.
Widziałem rybę.
Ja chcę misia.
Chcę rybę. Patrzcie, jaka ryba. Nie wiem, czy dobrze trzymam. Żelki.
O, tu jest miś. Patrzcie, jaki ładny miś. A ja chcę takiego piankowego jeszcze spróbować. Spróbuj piankowego.
Nie powiem, co mi to przypomina, bo film zdejmą.
Dydek. To jest dydek.
Powiedzmy, że to jest dydek.
Jak smakuje ten piankowy?
Pewnie znowu jest strasznie cicho.
Ej, ale te piankowe są lepsze niż te normalne. Dużo lepsze są.
Otwieramy Arizonę.
Może najpierw chipsy.
Okej.
Otwórzmy dwa smaki. Ja mam sour cream and onion flavor.
Ty masz chipsy?
Tak.
Nie.
Nie, to są krakersy.
Są krakersy.
No nie, to jedno otwieramy. Chyba że chcesz te, bo wtedy te będą u ciebie, a te będą u mnie.
Okej. To ja otwieram serowe.
No jak chipsy.
Nie, dziwnie smakują. Teraz Arizona.
Ale wąka.
Nie mam taką.
Ja już mam tyle filmów do zmontowania.
<laughs>
Cheers.
No, ja mam dobrą bardzo.
Ja też mam dobrą.
Ja mam jeszcze jedną Arizonę w plecaku. Chcę zrobić tą rzecz, którą mówiłem, że chcę zrobić przed filmem. Podaj mi nóż. Musisz się trochę odsunąć. O, ale żal.
Aaa, konfetti!
<laughs> Tylko musisz mocno nóż bić. Teraz ja. <laughs> Jak ja to zrobiłem? Jej, sprzątanie!
Jej!
Myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy...
Możemy zakończyć ten filmik.
Tak.
Będzie dużo sprzątania, ale co 50 tysięcy to 50 tysięcy. Ma się tylko raz. I dziękujemy wszystkim jeszcze raz za te wyświetlenia. <laughs> Kondom challenge? Dziękujemy.